To jest? Muszę wypróbować tego lifehacka. Chwileczkę. Auć! Nie ma chwili do stracenia. Do dzieła. O tak! A masz! Ej, Monika, znowu oszukujesz. Jill, mam pilną sprawę. Co się stało? Chcesz to powtórzyć? Poważnie? Obawiam się, że ci się nie uda. Jeszcze zobaczymy. Pospiesz się, mam wszystko gotowe. Uwielbiam kolę. Nie chcę się otworzyć. Daj mi to. O tak, też widziałam to w TikToku. Tak mi się chce pić. Co może być lepszego niż butelka zimnej coli? Zgadza się. Butelki do lifehacka gotowe. Teraz moje ulubione cukierki Nerds. Otwieramy i wsypujemy je do butelki. Właśnie tak. Ostrożnie napełniamy butelkę naszymi cukierkami. A teraz najlepsza część. Wlewamy wodę do butelki. Ojej, ręce aż mi się trzęsą. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć rezultat. A teraz będziemy potrzebować moich kart do gry. Jak dobrze, że zawsze mam je przy sobie. Połóżmy jedną na górze. Gotowa?
Let's go!
I hop! Wyciągamy kartę. Ty też to widzisz? Tak, jakie to piękne. Miałaś rację. Ten lifehack naprawdę działa. I jest taki fajny.